Zobacz, Barbara, w tym momencie jak wchodzisz, to tak jak mówiłyśmy, nie wchodzimy tak jednym ruchem, tylko on musi być taki bardziej delikatny i pokazać, że stoisz. A jak stoisz w arabesku, to mnie interesuje kolano z tyłu. Proszę, pokaż. Tarara. Ok. I zatrzymaj się, i zatrzymaj się, i dociągnij mi to kolano jeszcze. A teraz biodra nie rozwalone, tylko równo i ta, ta ręka z tamburynem. Dobra, a głowa patrzy tutaj za paluszkiem. O, i to jest pozycja. I jeszcze teraz półpalec, zobacz, taki wysoki. I głowa, głowa do góry. To jest ta poza. Spróbujesz ją teraz powtórzyć prawidłowo? Dobra, dawaj. Wyciągamy wszystko, wszystko wyciągamy. Nie, biodrami w przód. Jak chcesz stanąć na arabesku, to w arabesk się nie da wejść, myśląc o tym, że tam zawsze polecisz do tyłu. Baletnica jak staje w arabesku, to staje i idzie do przodu. Wtedy stoi, stoi, stoi. Hmm? Dobra. Uwaga. I raram. Brawo!